Siema, z tej strony Siergiej. W moich rękach saturator SodaStream w wersji Spirit. Saturator kierowany jest przede wszystkim do osób, które chciałyby zmniejszyć zużycie plastiku w swoim domu. Dlatego otrzymaliśmy tutaj trzy butelki, jedna półlitrowa, dwie litrowe. Butelki oczywiście są wielokrotnego użytku. Wraz z urządzeniem oczywiście otrzymujemy nabój. Nabój w wersji oryginalnej 80 litrów, a później możemy wymienić nabój na 60-litrowy. Co ważne, należy pamiętać, że są trzy opcje. Przede wszystkim nabój możemy dobić poprzez uiszczenie opłaty około 15 zł, czyli wysyłamy nabój i dostajemy z powrotem nabity. Drugą opcją jest zakup takiego naboju w cenie 50 zł, ale wtedy musimy oddać oczywiście stary. No i trzecia opcja, czyli to jest 120 zł, jeżeli nasz nabój został uszkodzony, bądź po prostu go nie mamy, więc 120 zł i otrzymujemy całkiem nowy, nabity nabój. Urządzenie jest bardzo proste w obsłudze, może się znajdować w dogodnym miejscu, pewnie najczęściej będzie to kuchnia. Poprzez wsadzenie butelki w miejsce wyznaczone i odblokowanie możemy przystąpić do gazowania. Wygodne, praktyczne, fajne. Fajne o tyle, że możemy sobie sami dysponować tym, ile potrzebujemy gazu wtłoczyć w butelkę, w wodę, aby otrzymać odpowiednio dla nas mocną wodę sodową. Po przygotowaniu wody możemy cieszyć się jej przepysznym smakiem, ale żeby cieszyć się taką wodą sodową, musimy na początek zajrzeć na batna24.com i tam odnaleźć urządzenie SodaStream Spirit. Serdecznie zapraszam do zakupu.